Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Dziś w Ewangelii czytamy o dwóch uczniach, którzy wędrowali do miejscowości zwanej Emaus po męce śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Szli tam smutni, rozgoryczeni po tym, co się wydarzyło w Jerozolimie. A więc po tym, jak Jezus został ukrzyżowany, jak został złożony do grobu i równocześnie przerażeni po tym, jak usłyszeli od kobiet, że widziały aniołów, którzy zapewniali, że On żyje. Ci dwaj uczniowie mają zamknięte uszy, nie chcą wierzyć, nie chcą słuchać tego, co im zostało powiedziane, tej radosnej nowiny o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a równocześnie mają zamknięte oczy, ponieważ kiedy Jezus zbliża się do nich, pyta, cóż to za rozmowy prowadzicie sobą w drodze, i wyjaśnia im pisma, które odnosiły się do Niego, proroctwa, które mówiły o tym, co Go czeka. Nie poznali Go w tym momencie. Smutek, rozgoryczenie zamknęły im oczy i zamknęły im uszy. Co te oczy otworzy? Co otworzy ich uszy, że to słowo nagle stanie się dla nich zrozumiałe? Tym wydarzeniem będzie moment łamania chleba. Kiedy wieczorem zatrzymają się, a Jezus razem z nimi i zasiądą do stołu, Jezus bierze chleb, odmawia błogosławieństwo, łamie go i daje im. Tak jak uczynił to podczas ostatniej wieczerzy. I jak pisze ewangelista Jan, wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im sprzed oczu. Jezus znika, kiedy już zostaje z nimi w tych postaciach chleba, to sam już wie, że w innej postaci nie musi z nimi przebywać, że tu w tym chlebie mają go w całości. A więc momentem otwarcia oczu jest przeżycie Eucharystii. Eucharystii, która wyzwala ich z lęku, wyzwala ich ze smutku Otwiera im oczy i uszy, by rozumieli Pisma, a równocześnie daje nadzieję i przywraca radość. Niech takie będzie dla nas przeżywanie Eucharystii w tym świątecznym czasie. Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.